Cześć, witajcie. Na dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam monetę jeden grosz, rocznik tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. Moneta wybita w P R L u, rocznik tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty, ale moneta była bita w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim z datą czterdzieści dziewięć. I jest to największy nakład monety P R L-owskiej, jaka wyszła czterysta milionów sztuk, sto szesnaście tysięcy, czyli jej wartość jest niewielka. Stan taki, jak tu widzicie, prawie że menniczy. Do dzisiaj zachowało się masa jeszcze rolek, worków menniczych. Więc stan pierwszy to jest góra jeden złoty. Niestety monetka stara, ładna, ale nakład czterysta milionów sztuk. Wyszedł tylko jeden rocznik. Szkoda, że nie było więcej, no bo jak bito z datą wcześniejszą, no to można było przecież też coś pokombinować. pięćdziesiąty rok wybić, pięć jeden, pięć dwa, pięć trzy. I byłoby ciekawiej. Nie myślano na przyszłość, szkoda. No i dobra, zobaczmy sobie drugą stronę tej monety. I jak widzicie, tutaj druga strona monetki, stan idealny zachowania, wszystko widać, orzełek niezniszczony, napis nietypowy, tylko w tych czterdziestym dziewiątym roku, w tych latach był bity taki napis Rzeczpospolita Polska, nie ma jeszcze tego napisu Ludowa. No i tak jak powiedziałem, jest to największy nakład w historii P R L u i największy nakład był to jak dotychczas do roku dwa tysiące osiemnastego. Ale to kiedyś Wam na innym filmie coś opowiem. No i tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!